Cześć, tu Sebastian Sobowiec. Dzisiaj sprawdzamy ponownie platformy dla rybitw, które były wyłożone na stawach hodowlanych. Ostatnio były zarośnięte. Ja później sugerowałem, żeby ich już nie ruszać, że skoro się rybitwy przy nich kręcą, to żeby zostało tak jak jest. Jednak postanowiono, żeby uprzątnąć tak zwane chwasty. Mimo tego rybitwy już w tym roku nie zajęły tej jednej pierwszej platformy. Za chwilę zobaczymy, co dzieje się z drugą platformą. Jesteśmy przy platformie drugiej. Na niej nie ma gniazda, nie ma też tak zwanych chwastów. I co ciekawe, nie ma piskląt, a też nie ma nawet śladów skorupek. Kręcą się przy tym dwie para rybitw rzecznych, ale są też, co ciekawe, ślady żerowania prawdopodobnie norki amerykańskiej, którą pierwszy raz widzieliśmy tu na stawach tydzień temu i możliwe, że jej robotą jest opustoszenie tej platformy, bo tutaj do tej platformy przynajmniej dwie pary rybitw się przymierzały. A efekty jeszcze powinny teraz być widoczne. Jesteśmy przy trzeciej platformie, która ubiegłego roku zaginęła w szuwarach. W tym roku ją odnaleziono, zamontowano ponownie, co prawda późno, bo późno, ale jednak z efektem. Rośnie tutaj kilka pokrzyw, tak jak widać. Stanowią one taki niewielki cień dla gniazdka, które wykopały właściwie bardziej niż uwiły tutaj rybitwy. Do końca jeszcze nie wiem, czyjej to jest rybitwy jajo, bo jest póki co jedno, ale siedziały tu rybitwy rzeczne. A my stąd szybko zmykamy, bo nie chcemy stresować rybitw, żeby do końca dosiedziały ten lęk. Na dzisiaj Wam dziękuję i kupujcie moje książki.